Czy to był największy akt pokory w historii polskiego showbiznesu? Dorota Wellman, tuż po odebraniu specjalnego wyróżnienia na gali Viva, zeszła ze sceny i na oczach zdumionej elity oddała swój okazały bukiet kwiatów siostrze Małgorzacie Chmielewskiej. Ten niesamowity gest był ukłonem w stronę autentycznej misji i miłości do bliźniego, ale to, co powiedziała siostra, było prawdziwym sednem wieczoru. Wellman, apelując o jedność i miłość w podzielonej Polsce, celowo umniejszyła wagę nagrody. Jeśli bym dostała jakąkolwiek statuetkę, oddałabym ją jednej osobie, która jest na tej sali. Kwiaty trafiły do siostry Małgorzaty, która odebrała nagrodę w towarzystwie Artura, swojego przybranego syna, osoby całkowicie zależnej od innych. Właśnie jego postać stała się punktem wyjścia do głębokiej refleksji. Siostra Małgorzata zburzyła definicję sukcesu. To jest człowiek absolutnie zależny od innych ludzi, który uczy mnie codziennie, co tak naprawdę się liczy. Utrzymywała, że całkowita zależność od innych kieruje nas ku głębszemu sensowi życia. Najmocniejszy cios zadała celebrującym ego, kwestionując ich wartość. To, że mamy dwie ręce i dwie nogi, traktujemy jako nasze zadanie, a nie jako nasz sukces. To wyzwanie rzucone każdemu, kto mierzy wartość człowieka miarą osiągnięć. Gest Wellman i przemówienie siostry Małgorzaty to triumf autentyczności i pokory nad blichtrem, który udowodnił, że prawdziwa people power to siła serca, a nie tylko siła nazwiska. Życie byłoby piękne, gdybyśmy wszyscy mieli takie podejście.